Jakiś reakcja.
Witajcie, jestem Kuba. Dziś będziemy grać w fajną gierkę
Wbijajcie na mój kanał.
na kanał Seby, Seba Pro i na Antek Games.
Cześć.
To jest taka gra BMX, możecie wpisać w sklep albo z BMX, albo bmx2 i zaczynamy. O nie.
Kurcz.
Muszę od nowa, bo coś mi nie pykło. Boże.
No coś nie idzie.
No, racja.
Czyżby objawiła się klątwa nagrywania?
No właśnie. Często tak jest. Każdemu chyba raz się przydarzyło.
No, mi akurat nie.
Dobra.
Dobra, zaczyna się dobrze.
O, wbijajcie do klubów Brawl Stars czwóreczki.
Enter Q.
Tam wszyscy są z naszej ekipy małej. Można tak powiedzieć.
Tak jakby.
Tak jakby, tak jakby.
Tam jest już chyba 90 parę osób.
56.
No, więc nie macie za dużo czasu, żeby tam wbić.
Dokładnie.
Okej.
A tam jeszcze nie wbijam. To idę wbijać.
Boże, co się stało?
Ojej.
Lewa.
Dobra.
Zagramy sobie tego z trzy gierki, takie przejdziemy trzy gierki takie, no i będziemy zakończać odcinek, bo jest już 23, więc powoli będziemy musieli spać, żeby na jutro mieć siłę na kolejne odcinki.
Nie mów, nie mów. Właśnie.
Dobra, pierwsze to 442. Miałem lepiej. Gramy jeszcze raz.
Twój rekord to ponad milion chyba.
Tak. Teraz dobrze, że mi pykło. O Boże. Od nowa. O, trochę słabo. Dobra, tutaj też.
Wracając, mam tak powiadomienie, czy ktoś chce być setny członek.
Boże.
Minutę nie.
Od nowa. To ja napisałem.
To za sklep. Nie za ciekawy ten sklep.
O.
Boże.
Na farcie.
No tutaj akurat był fart milion.
Mega był fart.
Mogłem się rozbić. Dobra, chyba będzie więcej niż wtedy.
Mój film będzie już jutro przesłany. Dzisiaj.
No, film będzie następny jutro. Tak mniej więcej o
14.
14, 13. No mniej.
Zależy, o której skończymy rundę i czy będziemy rundę.
My jesteśmy na obozie szkolnym w Domka.
Dokładnie. O, jakaś oferta mi się wyświetla, ale nie kupuję, bo...
Ja cię, Kuba, idę. A ty jeszcze nie masz kanału.
Jakiego klanu?
Kiedy możliwe, że na plażę pójdziemy.
Kanału masz już?
No.
Wtedy jak
Ale cicho. Ja nagrywam.
XD. <laughs>
XD.
I D, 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 D. Ten powiedział...
No, ten się dopiero skapnął, że on kanał stworzył XD.
No właśnie. Boże.
O ja.
Smutek.
Już powoli będziemy zakończać. Ostatnią rzecz jedziemy. Ten odcinek będzie taki pierwszy, króciutki, tak na rozgrzewkę YouTube'a mojego i kanału. Bo na początek takie długie odcinki chyba są nieopłacalne. Dobra, chyba będzie dobrze. Dobra, bardzo dobrze. Boże! No i na tym będziemy zakończać odcinek, więc do następnego odcinka.
A.
Pa!